Witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce w miesiącu maju i zapraszam do czytania z kart Tarota oraz kart anielskich na miesiąc maj dla Was. Drogie strzelce, miesiąc maj to miesiąc, kiedy jest nam mocno niewygodnie. To piątka, to chaos, to miesiąc zmian przełomowych. Przede wszystkim też w maju, po 500 latach, cofają się trzy planety. Saturn cofa się w Wodniku już 11 maja i będzie w tym biegu wstecznym znajdował się aż do września. Saturn jest srogim nauczycielem karmy. Uczy nas dojrzałości przede wszystkim. Powracać do nas mogą w tym czasie osoby z przeszłości, również osoby z poprzednich żyć, tak zwani eksowie mogą do nas powracać, abyśmy mogli przerobić trudne tematy przede wszystkim. Mamy dokonać wreszcie nauki, lekcji życiowej i odciąć się od tego raz na zawsze. Będziemy też przerabiać niezałatwione tematy z przeszłości w tym czasie. Następnie Wenus, opiekunka byka i wagi, cofa się 13 maja. W tym czasie aż do 25 czerwca jesteśmy narażeni na oszustów matrymonialnych oraz oszustki oczywiście. Także kochani, uważajcie na to, co Wam się mówi odnośnie uczuć, odnośnie relacji. Bierzcie wszystko przez połowę. Ponadto też nie polecam w tym czasie wchodzić w nowe relacje, ale również nie decydować się na operacje plastyczne bądź zabiegi upiększające, ale również zakup jakichś poważniejszych, na przykład rzeczy związanych z urodą, ponieważ po tym terminie 25 czerwca zwyczajnie możemy tego żałować. Następnie Jowisz, planeta szczęścia, największa planeta, wchodzi w bieg wsteczny 14 maja i wtedy to nie jest dobry czas na rozpoczynanie nowych interesów, nowych umów. <coughs> Przepraszam. Także na pewno jest to bardzo dobry czas na pracę online, na kooperację, na tutaj po prostu zawiązywanie nowych znajomości, ale na bazie starych projektów. Kochani, i przede wszystkim Wy w tym miesiącu, tło czytania dla Was. Karty są już wyciągnięte wcześniej dla Was. Przede wszystkim macie kartę diabła. Karta diabła mówi o tym, że powinniście, drogie strzelce, myśleć w tym miesiącu o sobie przede wszystkim i Wy i Wasze ego, jakby podbijać Wasze ego. Uważajcie też w tym miesiącu, bądźcie ostrożni szczególnie na oszustów.
Przede wszystkim też pojawia mi się tutaj karta śmierci. Śmierć zawsze znaczy zakończenie naturalne pewnego etapu w życiu. Po prostu macie, drogie strzelce, w tym miesiącu coś przetransformować. Te transformacje będą w szczególności dotyczyć spraw zawodowych. Być może ktoś z Was decyduje się na zakończenie pracy i otworzenie się na nowej. Może będziecie szukać nowej pracy. Też niektóre osoby może po prostu zaczną szukać nowej pracy, rozglądać się za tą pracą i rozpoczną nowy etap dzięki temu w życiu. Też zwrócić uwagę, duże znaczenie będą miały osoby w tym miesiącu spod znaku Skorpiona oraz Koziorożca. Jeżeli chodzi o zdrowie, drogie strzelce, to przede wszystkim pojawia mi się u Was lekarz, chirurg bądź fizjoterapeuta. Także też na to, kochani, zwrócić uwagę. Zwrócić uwagę głównie na okrągłe kości, dysk, biodro, kolano, ale również zęby w tym miesiącu. Sporo nieporozumień, jeśli chodzi o dom, o mieszkanie, o relacje w Waszym domu. Bardzo dużo negatywnych emocji. Może pojawić się także zazdrość w domu. Niektórzy z Was może zaproszą nową miłość do domu, zaproponują komuś wspólne mieszkanie. Inni też mogą po prostu zwyczajnie szukać nowego mieszkania, po prostu zmieniać miejsce zamieszkania. Jeżeli chodzi o pracę, macie pracę zawodową, macie tutaj jakieś dużo decyzji do podjęcia, także ważne decyzje do podjęcia, wręcz takie decyzje ostateczne. Przede wszystkim na te decyzje będą wpływały pieniądze, także jakieś mocne postanowienia odnośnie pracy. Ta energia pracy jest w tym miesiącu bardzo pozytywna dla Was. Jeżeli chodzi o pieniądze, nie bardzo te pieniądze widzę, żeby napływały, raczej widzę wydawanie tych pieniędzy. Choć energia pracy i zarabiania jest dobra, to jakby oszczędności i szybkiego przypływu gotówki tutaj nie widzę. Niektórzy z Was mogą wydawać pieniądze na kursy online, szkolenia jakieś. Też dużo mi się tu pojawia. Mężczyźni mogą wydawać na panią, kobietę swoją ukochaną dużo pieniędzy.
Inne osoby mogą wydawać po prostu na urodę, na tematy związane z urodą, ale ostrożnie, kochani, ponieważ Wenus cofa się, także to mogą być chybione po prostu inwestycje. Jeżeli chodzi o uczucia, przede wszystkim dla panów strzelców pojawia się tutaj pani tutaj też z ognia, czyli to może być spotkana kobieta, strzelec, baran albo lew, ale też pojawia mi się tutaj no, wymarzona kochanka dla panów, bardzo niezależna kobieta. Prawdopodobnie dla osób, które dopiero chcą wejść w relację, jest to osoba poznana przez internet. Natomiast jeżeli już jest taka osoba koło Was, to bardzo dużo tutaj działań internetowych widzę z wybranką. Jeżeli chodzi o panie, zwróćcie uwagę, kochane, czy nie macie rywalki wokół, także krąży tutaj rywalka, zwłaszcza też Was ktoś obserwuje tutaj internetowo. W karcie rady, drogie strzelce, macie: dokonajcie wyboru. Drogie strzelce, jeżeli po prostu też strzelce, które się znajdują w trójkątnych relacjach, karty doradzają w końcu w miesiącu maju zdecyduj się i wybierz pomiędzy dwoma osobami. Ale też osoby, które nie mają takiej sytuacji, po prostu muszą wybrać, będą przyparte do muru, żeby wybrać w końcu między dwoma sytuacjami. Karty mówią również odwagi. Bardzo pozytywną osobą w miesiącu maju dla Was jest ktoś spod znaku bliźniąt. Natomiast ostrzegam Was, kochani, przed jazdą samochodem. Jakieś przejścia również mogą być w transporcie bądź w Waszym pojeździe, na przykład samochód bądź jakiś inny pojazd. Ostrzega Was również przed osobą spod znaku raka. I kochani, rada od aniołów w uczuciach na miesiąc maj dla singli oraz dla osób w związkach. Dla singli rada od aniołów na miesiąc maj. Przede wszystkim szukaj bratniej duszy. Wchodź w relację tylko wtedy, kiedy bardzo dobrze Ci się z tą osobą rozmawia, wybraną, oraz kiedy czujesz, że jest to Twoja bratnia dusza. Także zaczynaj relację przede wszystkim od przyjaźni.
Jeżeli chodzi o związki już, które istnieją, to rada od Was przede wszystkim nie dajcie sobie rujnować życia przez osoby z przeszłości. I karty radzą Wam, abyście się godzili, abyście się pojednali przede wszystkim. I ogólna rada podsumowująca na ten miesiąc dla strzelców to jest: podejmij wreszcie decyzję. Tutaj decyzje cały czas się przewijają w tym czytaniu. Jeżeli macie, kochani, sprawę sądową jakąś niecierpiącą zwłoki, to absolutnie się nią zająć. Jeżeli macie na myśli zrobić jakąś tutaj sprawę sądową, to też miesiąc maj jest dobry na to, ale ważne będą w tym miesiącu przede wszystkim decyzje. I tej decyzyjności oczywiście Wam z całego serca życzę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, osoby, które są zainteresowane osobistym kontaktem ze mną, indywidualnym rozkładem. Macie informacje pod tym filmem, jak się ze mną skontaktować. Oczywiście również zapraszam na moją stronę Facebook i do zobaczenia w miesiącu czerwcu. Pozdrawiam, Wróżka Anna.